Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale Cargo Campery. Ja nazywam się Bartłomiej Ryś, ze mną jest...
Przemysław Chryciuk.
A dzisiaj ja ubrałem koszulę, bo jest poważnie. Dzisiaj jest bez śmieszków, dzisiaj
Dzisiaj jest luksusowo.
jest luksusowo, dzisiaj jest na bogato. Dzisiaj naprawdę mówimy o rzeczach szalenie ważnych, niekoniecznie dla nas, ale z pewnością dla Was.
Produktowo o najważniejszych. Mówimy o Gralu.
Tak, mówimy o czymś, co już pokazaliśmy kiedyś na tym kanale, ale teraz jest coś nowego.
Ale to było. Teraz jest coś lepszego.
Dzierżę kluczyki, słuchajcie, do pojazdu. Teoretycznie to w pełni zintegrowany Pilote G740, model doskonale znany, FC, C.
FC? Przepraszam, C. Co znaczy C, a co znaczy FC? Dlaczego się pomyliłem? C to mamy układ z L-ką tak zwaną, a FC mamy układ z tyłu z łóżkami face to face. To przy okazji wyjaśniliśmy sobie nomenklaturę w tych jakże zacnych wozach.
Dokładnie tak. No ale przyznaj, Przemek, że na pierwszy rzut oka to zwykły kamper z naszej oferty. Zwykły, ale niezwykły.
Tak. Niezwykły. Niezwykły pod wieloma względami. Od środka, jak zaczniemy w niego, że tak powiem, zaglądać, albo pod niego zaglądać, a jak w papiery jeszcze zajrzymy, albo w historię posiadania tego kampera, no to się zacznie.
No właśnie. No niech to padnie, niech to padnie.
No jest to kolejny z rodu, kolejny koń ze stajni Mariusza i Radka, chwalmy panów Gogulskich.
Właścicieli, szanownych. Całkiem na poważnie, słuchajcie, moi drodzy, całkiem na poważnie. Jest to samochód nie tylko naszych szefów, ale jest to też swoisty samochód demo, pokazujący możliwości głównie naszego serwisu, pokazujący to, jak wasz pojazd ostatecznie może być skonfigurowany, jak dużo można tutaj dorzucić różnych dodatków, naprawdę różnych.
Najróżniejszych, począwszy, jakbyśmy sobie zaczęli już tą naszą przygodę z tym wszystkim, co jesteście w stanie doposażyć sobie. Tu myślę, że będzie auto mocno, jak nie bardzo, bardzo mocno doposażone. Przyłącze zewnętrzne gazu. Umiejscowione może być z tej strony. Ten korek, który tutaj jest, to jest po to, bo tu mamy dwie butle aluminiowe podłączone na stałe w tym kamperze, przez co możecie korzystać z tego z tankowania gazu. Możecie tankować sobie to na stacji benzynowej, zajeżdżacie, tankujecie. Myślę, że znacie to też z innych kamperów, więc to może być w większości z Was znane. LED, który w samochodzie Mariana pali się nawet w dzień.
Na całej długości. <laughs> I na całej długości, słuchajcie, na całej długości markizy.
I na całej długości. On tu się pali non-stop. Jarzy się jak blask.
I nigdy nie gaśnie. Blask.
Nie wiem, czy mówimy o ledzie, czy...
Nieistotne. Sok, czyli urządzenie do wyciągania nieprzyjemnych zapachów z toalety. Do tego regulator napięcia z paneli solarnych, których tutaj, tego nie widać, więc mogę napomknąć już o tym teraz, których na dachu znajdziecie aż 4. Także każdy, jeżeli się nie mylę, ma po 200 W, co daje nam naprawdę,
Prawie 1000, 800 watów mocy, nie?
no, także naprawdę chapeau bas, jak to mówią, mają rozmach.
Tu jest mała elektrownia, powiem Wam szczerze, tu spokojnie ten samochód mógłby zasilić inne samochody kempingowe.
No, ze spokojem, bo tutaj tym bardziej, że tu mamy jeszcze 4 akumulatory, wszystkie live po 4 sztuki, każdy po 100 amperogodzin. Sam pojazd wyposażony już w tym garażu jest w oświetlenie LEDowe, zapalane z jednej i z drugiej strony. Dodatkowo gniazdo 230, garaż sam w sobie jest podgrzewany, tego może nie być widać teraz, ale tutaj jest schowany <clears throat> u naszych bossów zewnętrzny prysznic, dziękuję.
Zewnętrzny prysznic.
Dzisiaj mi trochę głos nie domaga już od tego całego gadania.
Ja myślę, że przyćmił blaskiem ten samochód, wiesz.
Tak, tak, mi aż, wiesz, mi aż od mowy odbiera.
Zabrakło po prostu tchu.
No, dokładnie tak.
Dokładnie tak.
Markiza na całej długości, do tego są jeszcze pod spodem, już są podpory manualne, żeby nam się nie bujał ten kamper, co możecie znać na przykład z przyczep kempingowych. No tutaj,
Przydatna rzecz naprawdę. Kiedy śpicie w parze, a i niekoniecznie śpicie, poważnie teraz mówię, te podpory warto zainstalować.
no,
Po prostu tym kamperem, wiesz, nie buja i to jest naprawdę komfortowe.
nie buja, nie buja. No, nie widać, jak w takiej grze GTA mogą niektórzy kojarzyć to ujęcie, nie?
Tak, dokładnie, tak było. Co to jest? To jest konstrukcja dopiero.
To jest konstrukcja, to jest platforma na skuter i na rowery, czyli jesteś w stanie, przyznam, że nie otwierałem tego nigdy.
Ja bym się bał. Ja bym się bał.
To nie moje, ja tego nie dotykam, ja tylko na to patrzę.
Tak. To nie nasze.
W każdym razie po obaleniu tego, co widzę, jak powinno się to zrobić, ale po obaleniu tego możemy wsadzić tu sobie skuter, dodatkowo do tego jest jeszcze miejsce na dwa rowery, czy to zwykłe, czy elektryczne. Także pod tym względem, no fajna sprawa, nie?
Platforma jest marki Savico i jak najbardziej serwis podjął się instalacji takiej platformy. Generalnie, słuchajcie, ten nasz serwis jest zwariowany. Ja pamiętam, że oni robili platformę do Franki kiedyś, przekleństwa tam leciały jednym za drugą. Ale jak przyjechał klient już odebrać auto, szanowny panie, gotowe, wszystko super.
Działa, działa.
Także chłopaki naprawdę są mocarni pod tym względem.
Tak, idźmy dalej, jeżeli chodzi o ten jakże wspaniały, nie zapominajmy, samochód.
Dostęp do garażu, oczywiście, tak jak wspominałem, z dwóch stron, zapalamy go sobie z jednej i z drugiej strony. Są mocowania do tego, żebyśmy pochowali sobie wszystkie nasze rzeczy, żeby one bezpiecznie były przetransportowane. Szyna nawet jest zamieszczona u góry, co daje możliwość w różnoraki sposób przytwierdzenia, że tak powiem, blokad w całym towaru w naszym kamperze.
Mhm. Na każdym oknie, na każdych drzwiach.
W każdym oknie, w każdych drzwiach to, co pokazałeś, to jest alarm Titronika. Jest zainstalowany tutaj alarm. Jeżeli ktoś nam by otworzył to okno lub którykolwiek z otworów, to od razu dostajesz połączenie na telefon. Twój kamper jakby, czytaj alarm z kampera, dzwoni na twój telefon komórkowy, informując cię o tym, że doszło do włamania. Tak samo jest też linka na rowery, żeby zabezpieczyć sobie rowery czy ten skuter.
Jeżeli obwód zostanie przerwany, to tak samo włączy się alarm.
Tak, dokładnie tak. Do tego jeszcze mamy geolokalizację, mamy możliwość ustawienia sobie pętli, żeby dany pojazd nie zniknął nam z danej lokalizacji.
To jest najbardziej taka wypasiona, nie? Wersja tego alarmu.
Tak.
Mhm.
Do tego, co tutaj jeszcze jest, no otwieranie, zamykanie zdalnie za pomocą telefonu, więc pod tym względem no taka full opcja, jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa i alarmu kampera.
No i kwestia cen, bo każdy mówi, że ten alarm w takiej najbardziej wypasionej wersji jest bardzo drogi. Ja się z tym zgodzę, ale kiedy zobaczycie, że macie taki samochód, który jest sam w sobie wart 500 000 złotych, do tego dołożymy wyposażenie za stówę, rowery za 50, plus nasze rzeczy osobiste, to umówmy się szczerze, że koszt tego alarmu to za tylko ułamek całej wartości pojazdu.
Znaczy w momencie, w którym przy całej wartości, jeżeli dorzucimy to w leasingu, no to wartość, jeżeli bierzemy to załóżmy, że na 5 lat, no to wartość samego, gdyby rozbić sobie to samego tego alarmu, no to to jest kwestia raty, która nie będzie, myślę, że jakoś zastraszająca, sama kwota w sobie dycha, no brzmi 10 tysięcy za alarm, no ale tak jak mówisz, patrząc na wartość tych wszystkich rzeczy i samej wartości samego tego kampera, no to myślę, że to jest,
Alarmu, tak. Tak. Plus stres, plus wszystko. Mówię wam <laughs> jako człowiek, któremu ukradziono kampera.
no... A, no tak, <laughs> no tak, <laughs> no tak, tak, tak.
Zabezpieczcie, zabezpieczcie się odpowiednio.
Oczywiście możecie dodać też oczywiście innych użytkowników, czyli można żonę, córkę, matkę i tak dalej, i tak dalej. Możecie udostępnić, autoryzować, że tak powiem, i oni mają też możliwość sterowania zdalnie tym całym tym systemem związanym z alarmem.
Całym systemem.
Co mamy pod spodem? Po tej stronie jest jeszcze ta szuflada, w której możemy przechowywać nasze jakieś najazdy, węże do wody, tego typu rzeczy. A Marian co tu ma? O, całe szczęście, on ma tu wąż do wody, nie?
Wąż do wody. A to jest też fajny moment, słuchajcie, i fajny materiał, że możecie ten samochód zobaczyć taki naprawdę gotowy do podróży i to wprost gotowy, bo Mariusz dzisiaj nim wyjeżdża po prostu nawet na weekend, nie?
A, trochę, no tak, trochę jakbyśmy zaglądali komuś do chaty.
Tak, do życia, no takiego tak, tak, tak.
Nie? Wiesz, o co chodzi, nie? A pan jak sobie tutaj ugościł w tym swoim...
Tak, tak. Tak, bo zazwyczaj pusto, pusto, a ten naprawdę jest konkretny samochód.
Tak, tak. No dobra, chodźcie, bo jesteście pewnie ciekawi. Idziemy do środka.
Zapraszam.
Mamy to, mamy wnętrze, mamy
Ja to się tu czuję jak prezes tam o wnętrzu, będziesz chciał mówić o podwoziu pewnie, że super, że wypasione, że automat, że 180 koni. Chłopie, tu można się poczuć jak prezes grupy Cargo.
No i co? I jak to jest być panem prezesem?
Do zwolnienia.
<laughs>
<laughs> Przemek, dlaczego nie sprzedajesz?
Wiesz ile razy to słyszałem?
<laughs> Ja też.
<laughs> Ja to słyszę regularnie, ale że ja, czy ty?
Ja też. Ja też słyszę.
A.
Wszyscy to słyszymy, a dalej jesteśmy...
Ale że ciebie, nie że mnie. Czy wszyscy słyszymy, że mnie?
No. <laughs> Wszyscy, że ciebie faktycznie wypadł. Okej, tu wszystko wiemy, ale to też jest najbogatsza możliwa wersja, nie?
Och, no dobra. <clears throat> Tak, najbogatsza możliwa wersja, automatyczna klimatyzacja
Fiata Ducato. Mhm. Nie wiem, co to pika, tu są jakieś...
od alarmu.
Że... Aha, to jest alarm.
Informacja o tym, że któryś z okien lub któryś z drzwi aktualnie jest otwarty. Możliwe, że garażu któregoś nie zamknęliśmy i został uchylony i że czujka któraś nie chwyciła.
Tak.
Przez co automatycznie wiemy, że jak teraz by się włączył alarm, no to gdzieś, którędyś możemy się dostać, wiesz o co chodzi, bo czujka jest nieaktywna.
A, okej. Coś nie działa. Mhm. Super.
Taka informacja.
Mhm.
Klima dwustrefowa, automatyczna oczywiście, nie? Indukcyjna ładowarka, przetwornica fabrycznie zamontowana już w pojeździe, w Ducato, nie?
O. Fabrycznie.
Fabrycznie, to jest fabrycznie, to jest akurat fabrycznie.
Okej. Mhm.
Virtual cockpit, kamera cofania, rolety oczywiście wszędzie, nie?
Jest.
Te słoneczka tak zwane z tej strony, po lewej stronie tak samo. Co tu jeszcze ten nasz pan prezes sobie pododawał?
Tu w ogóle pierwszy raz coś takiego widzę, to jest w ogóle sub-level.
A,
Czy to nie jest od nagłośnienia coś?
to jest od nagłośnienia. Pode mną, jeżeli się nie mylę, to pode mną jest jeszcze chyba tuba zamontowana.
Tak?
Tak, no. Ale jak ją odpalić, żeby... Na razie jedziemy na radiu.
No i niestety ta jakość radia to... Nie, tu powinniśmy się sparować telefonem, ale ja broń Boże tego nie zrobię, żeby tutaj przetestować.
Nie, no. Nie no, co ty.
Nie, absolutnie.
Ja tu nawet wszedłem na boso, ja butów nie ubrałem, także to jest, wiesz...
To ja taki ham, czy nie ja jestem pierwszy do zwolnienia teraz?
No, ja myślę, że to jednak to o zwolnieniu to nie było o mnie, ale okej, ja nic nie sugeruję. <laughs> Rzucam cię pod pociąg teraz, na zasadzie, wiesz.
No trudno.
No, ktoś musi, nie? No dobra, ale abstrahując, co mamy? Macie wersję na full, na full, na full doposażoną. Macie klimatyzację, macie markizę, macie przetwornicę 3000 W, macie alarm T-Tronic do gazów narkotycznych, jakby ktoś chciał wpuścić tutaj gazy narkotyczne. Pod spodem
Czy mogę tu zajrzeć?
Możemy tu zajrzeć?
No dobra, no najwyżej, ale żebyś to rozstawił, wiesz, o co chodzi.
Zrobię tak, żeby było, wiesz, tak jak było.
Tu ma po nas nie być śladu.
Rozumiem.
No.
Zwłaszcza dzisiaj.
No tak, przecież jak on wyjedzie.
Opowiem Wam taką anegdotę. Chcecie usłyszeć przy prezentacji związaną z Marianem? Kiedyś jechałem na wyjazd stąd kamperem i nie miałem węża do wody.
No.
I podszedłem do wtedy tamtego wcześniejszego Marianowozu i patrzę, Marian ma dwie konewki. Dwie, dwudziestki.
No.
Mówię, wezmę jedną, oddam mu po weekendzie. No ale tak mi się głupio zrobiło i mówię, Marian, wziąłem jedną konewkę, nie? Tam, wiesz, na weekend. Co to się wydarzyło?
Tak.
Nigdy w życiu już nie wezmę od niego konewki. On mówi, to wszystko jest zaplanowane. Jak niesiesz wodę w jednej konewce, to jest ci niewygodnie. Ciągle się przechylasz, tak? Więc on ma praktycznie dwie, żeby wiesz, jak nie niesiesz, to żeby wszystko było równomiernie, tak, równomiernie obciążone.
Spacer farmera.
Nigdy w życiu nie wezmę konewki od naszego szefa. Absolutnie. Wracając do pojazdu.
O, się zrobiło gorąco.
<laughs> Wracając do pojazdu, słuchajcie, tu jest schowana cała elektronika i tej elektroniki, z tego co mówił Hubert, jest tutaj całkiem sporo, nie?
4 akumulatory LiFePO, każdy po 100 amperogodzin, także do tego Truma Kombi 6E, 4 panele solarne u góry.
4 akumulatory. Tu są regulatory pewnie, tak.
Tak, regulatory Victrona, czyli macie podgląd od razu na aplikacji, można sobie podejrzeć, co tutaj jest. No tu wyjazd na zimę, czy wyjazd latem, generalnie nie ma opcji.
Mhm.
To jest kamper do 3,5 tony, a tu jest towaru jak we Franki, jak w Platinie.
Dokładnie tak. I to gwarantuje w pełni Wam niezależność pobytu. I właśnie też Mariusz zawsze taki był, nie? Że on chce być niezależny, zarówno energetycznie, jak i pod kątem wody. I tutaj na pewno tej przynajmniej energii nie zabraknie.
<clears throat> On jeździł chyba dużo na kempingi, a zaczął teraz też na dziko. Chociaż wiesz, w sumie nie wiem, nie zaglądam mu tam, ja nie wiem, co on jak robi.
Na dziko. No tak, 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 tak.
Nie tłumaczy mi się z jakiegoś powodu, nie rozumiem dlaczego, ale mi się nie tłumaczy.
Ale <laughs> rozumiem, no ale ta naprawdę ten zapas tutaj.
A mi każe się tłumaczyć, także też.
<laughs> Nie wiem, jak to działa. Podwójne standardy. Podwójne standardy. Kurczę, tu źle wsunąłem delikatnie, ale...
<laughs> Czekaj, żeby to równo było. Wiesz, jaki jest Marian.
Tak, wiem, wiem. Proszę tutaj.
A ja mam kredyty, rodzinę. Nie chciałbym, wiesz.
Skończyć pracę na jednym przez jeden film. Ładnie wszystko tego. Ale o, właśnie, tak dotykasz tych zasłonek, ci powiem, a ja za każdym razem mówię, że wnętrza pilota są super, że kolory są ekstra, że w ogóle te ciepło, tu jest jak w domu. I moja dziewczyna na przykład mówi to samo, po wejściu do pilota czujesz się jak w domu.
Bo jest przytulnie, nie?
Bo jest.
Dla mnie jednym takim moim tym lubianym słowem, które znasz tym game changerem, są fotele.
Mhm. Mhm.
Są tak mega wygodne te fotele. Jak jechałem ostatnio na targi, jechałem jakimś kamperem, nie pilotem, nie z tymi fotelami Aguti, tylko pojechałem jakąś półintegrą
Mhm.
I przesiadłem się później, bo wracałem znowuż z targów, wracałem jakąś Integrą, czy przerzucałem ją z targów do Grójca i jak się przesiadłem do tej Integry i usiadłem tylko w tym fotelu, mówię, Jezus Maria, ja mówię, jak tu jest wygodnie.
Już innym pojazdem, tak.
I dopiero, wiesz, wtedy po takiej całej jeździe poczułem tą mega dużą różnicę pod względem właśnie tych foteli, nie? Także mega znaczenie, mega duże znaczenie ma fotel, nie?
Zgadzam się. Dokładnie tak. No tak, no spędzamy w nim troszkę, troszkę godzin. Jeżeli chodzi o wyposażenie tutaj w tym miejscu, to tu wiem, standard. Tu jest telewizor, tu jest ten panel sterujący do obsługi. Zobacz, nawet woda już jest zatankowana do wyjazdu.
No tak, tak, tak. I on tutaj, z tego co słyszałem, to chłopaki mu perlaż tu leją.
<laughs> Nawet operator już się śmieje. Już lecimy po bandzie.
Tu z kranu.
Płynie, ja wiem co, wiecie co płynie z kranu, nie? Tu jeżeli chodzi o wyposażenie dodatkowe, to absolutnie nie wiem co to jest, bo tu są chyba poziomy gazu, jeżeli dobrze widzę, ten wskaźnik i ten wskaźnik, tak, tutaj?
Dobrze widzisz? Tak, to masz poziom gazu i tu sprawdzasz sobie poziom gazu.
Aha.
Nie bój się, to, że świeci się na czerwono, to jeszcze się świeci na czerwono, ale później chłopacy pojadą, zatankują, będzie wszystko na zielono.
<laughs> Rozumiem.
To drugie, które tutaj mamy, to jest podgrzewacz do butli, czyli jak masz te dwie butle gazowe tam wsadzone, to jak wyjedziesz na zimowy wyjazd, to możesz sobie podgrzać reduktor tego gazu, żeby na 100% cały gaz został zużyty, nie?
Reduktor. Tak.
Ogrzewanie w kamperku mamy gazowo-elektryczne, tak jak to my lubimy w pilotach, czyli masz opcję albo z gazu, albo z prądu, tak jest, albo z miksu.
Tak jest. Prądu albo z miksu. Mhm.
Telewizorek oczywiście, lodóweczka z zamrażalnikiem. Tutaj mamy antenę satelitarną, już oczywiście z podpiętym dekoderem NC+.
O, ja cię kręcę. Mhm. I herbatkę.
I kupę herbatkę, kupę pilocików, tu jakieś papiery, tam nie będę czytał, bo to...
Herbatkę.
Lodówkę, tu wierzcie mi, że jest zamrażarka, a tam jest lodówka.
O, tam widziałem, co jest za... <laughs> Tu jest zamrażarka.
Lodówka, tu jest zamrażarka, a tam jest lodówka, no i dużo wszystkiego tam jest pomieszczone.
Na 100%. I tu nie ma mięsa, jak coś. Tak, tak. Tu lodówka pusta jest akurat.
O, no i dobrze. Tam.
No i dobrze, super.
Okej, w środku, w szafkach zakładam, że są jakieś produkty marianowe, radkowe, marianowe, nie będę tam zaglądał. Tutaj mamy wszystkie miejsce na... Jest fajne rozwiązanie, bo jest gdzieś jakaś szafeczka na kosz, na śmieci, nie? Więc też mamy, nie musimy się przejmować. Ciekawe, czy użył do czegoś tej, patrz, użył do czegoś tej szafeczki.
Jest gąbeczka, zobacz, są jakieś takie drobne rzeczy.
Tak, gąbeczka, jakiś klucz, no, fajna sprawa.
Mhm.
Wieszaczek, miejsce na kubki, jedyne właściwe.
I bardzo lubię tutaj to podświetlenie, tą lampeczkę zapalę. O, tak, proszę bardzo.
O, tak będzie ładnie wyglądać.
Mhm.
Klasycznie w tym oczywiście kamperku tymi drzwiami odgradzam się od Was. Pewnie znacie już to na pamięć, bo już tyle razy to powtarzam, chociaż może ktoś to ogląda pierwszy raz i wtedy nas poznaje po raz pierwszy.
Tak. No, przepraszamy, to my...
Jestem ciekaw, czy ktoś ogląda to wideo po raz pierwszy. Jakby ktoś był i napisał w komentarzu, że pierwszy raz trafiłem na kanał Cargo i oglądam pierwszy raz tych dwóch dziwnych panów.
Co oni mówią w ogóle?
Co oni tu gadają o tych kamperach, to dajcie znać, bo ja jestem ciekaw. Ulubiony układ naszego szefa. No powiem Ci, że odważyłeś się.
Boże, ja tu siadłem, Jezus!
Powiem Ci, że szanuję Twoją odwagę albo <laughs> do zwolnienia, jak to mówiłeś.
Pomyślałem dopiero za chwilę, przez chwilę. Faktycznie. Zależy jak podejść. <laughs> Podoba Ci się chyba to, co określenie. W każdym razie Mariusz no, wybrał tutaj układ z łóżkiem wyspowym, małżeńskim, królewskim.
Małżeński. Tak jest, tak. Najwygodniejsza według niego wersja, nie?
On lubi naprawdę tak poważnie PS?
Tak, tak. I zawsze, zawsze to łóżko i zawsze w L-ce, a nie face to face.
Łóżko wyspowe?
No i oczywiście drugi telewizor, nie?
O, ciekawe. Tutaj w sypialni, no tak.
Tak, drugi telewizorek w sypialni, więc szafeczki na jego jakieś tam gadżety, które ma w środku, dwa głośniki, oczywiście, bo możemy sterować sobie nagłośnieniem z pilocika i odpalacie sobie, czy tam Spotify'a jakiegoś odpalacie sobie i muzyczka sobie leci klimatycznie, telewizorek. No i oczywiście tymi drzwiami, które są tu przesuwanymi, też jestem w stanie się od Was odgrodzić, nie? W standardzie też bardzo przyjemna wykładzina, jak chodzi się na boso, podkreślam, bo niektórzy weszli tu na boso. <laughs> To jest bardzo przyjemne dla stopy. <laughs>
Nie wiem, z kim ty będziesz kolejne filmy nagrywał, <laughs> ale ja jestem do zwolnienia.
A w sumie tak. <laughs> Może sobie właśnie... <laughs>
Ale zwróć uwagę, że chłopaki nawet czujnik tutaj zamontowali alarmu, nie?
Tak, jest.
Nawet w oknie dachowym, czyli gdyby...
Jest, bo z tego kiedyś słyszałem taką historię, że podobno we Włoszech chyba albo we Francji, teraz nie chcę skłamać, ale gdzieś za granicą robią właśnie w ten sposób, że małego dzieciaka wybijają ci tą szybę, małego dzieciaka wrzucają tutaj, on zabiera wszystko, co potrzeba, za łapki z powrotem.
Mhm. Otwier. A, w ten sposób.
No.
Niesamowite.
Bo wiesz, możesz mieć na przykład blokady na drzwiach albo jakieś inne rygle, nie rygle i tak dalej.
No tak, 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 tak.
On weźmie tylko pyp, wpuszcza dzieciaka, dzieciak zabiera za łapki, hup, i po robocie. Dlatego ten alarm za jakże
Dużo, niedużo.
dużo, niedużą kwotę daje Wam na pewno poczucie bezpieczeństwa i moim zdaniem warto.
Mhm, mhm.
Nie?
Tak.
Słuchajcie, powiedziałbym, że kupcie tego, bo szefowie zamówią sobie wtedy drugiego. Ale oni i tak sobie zamówią drugiego. <laughs>
Ale tak doposażonej wersji Pilota G740 nie znajdziecie na naszym placu od ręki, a w życiu.
Nie ma opcji. No i fakt faktem, że z jednej strony mógłbym powiedzieć, że wszystkie kampery, cały serwis nas robi, każdy kamper robi tak dokładnie.
Nie ma opcji.
Ale nie oszukujmy się, jeżeli to jest kamper prezesów, To tutaj chuchają, dmuchają, wiecie, o co chodzi.
To jest zupełnie inaczej.
No.
Tak jak u nas, tak jak nasza prezentacja dzisiaj.
Tak jak w każdych firmach, nie?
Poważna, konkretna, no bo jednak mówimy o aucie prezesów, no za grube pieniądze, no trzeba to podkreślić.
No, tak, tak, no. No tak, no.
Także moi drodzy, serdecznie zapraszamy, no krótko mówiąc. Łóżka nie będziemy testować absolutnie.
Nie, ale możecie przyjechać, jeżeli będziecie chcieli, jeżeli auto będzie na miejscu, to wtedy zaczniemy rozmawiać o kwestiach związanymi z cenami, z dostępnością lub ewentualnie na tej podstawie możemy pogadać o tego typu pojeździe i tej konfiguracji. Przyjedziecie, dzwońcie, zapytajcie. Poznań, Kielno, Grójec pod Warszawą.
Czuję taką presję, jak tu jestem. Taką, wiesz, taką...
To jest energia.
Takie, aha, ale taka pozytywna? Mnie to tak gniecie, ci powiem.
Miejmy nadzieję, że pozytywna.
Mnie to tak gniecie. Za każdym razem, jak wchodzimy do kamperów, to się rozkładamy, chichrujemy. No a dzisiaj to tak, nawet nie chciałbym, żebyś mi tu śniadanie robił w tym aneksie kuchennym.
No.
No tyle, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę.
Ja również.
Zapraszamy do Poznania, tak jak powiedział Przemek, do Pomorza, na Pomorze, do Kielna i na podwarszawski Grójec. W każdym z tych lokalizacji znajdziecie oddział CarGO i całą naszą pełną ofertę. Samochody możecie nie tylko kupić, ale też wynająć, sprawdzić przed zakupem. Dzięki, do zobaczenia.
Love.